Panie pośle, nagle trzeba nowelizować ustawę o stanie wojennym, trzeba ograniczać dostęp do informacji publicznej. A B W wchodzi do y, mieszkania o siódmej rano, do mieszkania właściciela dość lekkiej strony krytykującej Komorowskiego. Przywódca legionistów y, warszawskich jest zatrzymany i wiadomo, że nie za rozbój, tylko dlatego, że y, niezbyt przychylne rządowi hasła wymyśla. Czy Platforma próbuje zaostrzyć kurs i, jak to się kolokwialnie mówi, przykręcić śrubę?
Znaczy niewątpliwie zauważalny jest taki ruch, który pokazuje ponowne niestety wykorzystywanie instytucji państwa do, obawiam się, że także swego rodzaju gry. Nie chciałbym nazywać tego grą polityczną, ale na pewno grą władzy to jest.
Wie pani co? Niektórym internautom sam bym śrubę przykręcił. Co gorszego, jeszcze bym przyłożył za te wpisy idiotyczne, nie? Ale generalnie no, nie dajmy się zwariować.
E, Czy jest zagrożona wolność słowa? Czy Platforma próbuje przykręcać śrubę?
Nie, nie sądzę, żeby była zagrożona wolność słowa, ale jednocześnie też nie może w naszym kraju panować, a panuje poczucie bezkarności za każde słowo. Tego nie może być. Musisz za każde swoje słowo wziąć odpowiedzialność na siebie, bo możesz się spotkać rzeczywiście z kontreakcją.
Internauci pana posła nie polubią za te słowa.
Ja znam niektórych tych blogowiczów, no znaczy w sensie yy, z ich tam nazwy na blogu, ale ja bym chciał, żeby tak ze mną w twarzą w twarz stanął i pogadał sobie. Przecież ja nie mówię, że od razu mamy się wziąć za bary, nie? Ale pogadajmy sobie, nie? A nie to tak anonimowo się skryje. Ja niestety nie jestem anonimowy. I ja mówię, jakbym dorwał jednego z nich, to oj, iskry by poszły. <laughs>
Bo ja nie rozumiem po pierwsze tego związku, po drugie nieprawdą jest to, co pani powiedziała, w, przynajmniej w dwóch czy trzech przypadkach.
Co jest nieprawdą?
No to, co powiedziała na końcu, czyli podstawa prawna. Po drugie, nieprawdą jest to, że była jakaś lajtowa strona, bo e, zabij prezydenta nie jest hasłem niepoważnym i lajtowym. E, Nieprawdą jest również to, że to ma jakiś związek z ustawą o stanie wojennym czy czymkolwiek. Jeżeli miesza się w ten sposób te tematy, to może powstać złudzenie, że coś jest na rzeczy.
No, można podać jeszcze więcej przykładów. Wejście o szóstej rano A B W do domu internauty, który miał stronę antykomor kropka p l, szykany wobec kibiców Jagiellonii Białystok, którzy za hasło Donald Matole, twój rząd obalał kibole, zostali zatrzymani, stanęli przed kolegium, płacili po pięćset złotych mandatów karnych i wiele, wiele, wiele te, tego typu przykładów. Widać wyraźnie, że Donald Tusk nie radzi sobie w wielu sytuacjach, no a Jego nadgorliwi urzędnicy, czy też funkcjonariusze publiczni często wykonują takie działania, które, które, które można określić jako, jako w pewnym sensie ograniczanie demokracji, zamach na wolność słowa. Każdą tego typu, każde tego typu działania oprotestowujemy. Kiedy trzeba, zwołujemy specjalne posiedzenie Komisji Sprawiedliwości czy Komisji Spraw Wewnętrznych i Administracji. Pilnie się temu przyglądamy, ale od dłuższego czasu mówimy, rzeczywiście jest wiele przykładów na to, iż niekiedy w niektórych sytuacjach no, demokracja jest ograniczana i prawa do wyrażania własnych opinii są również ograniczane.